Premiery, premiery, premiery. Na rynku coraz więcej podkładek, więc czas wziąć się za omówienie niektórych z nich. W tym materiale opowiem Wam o dwóch nowych Wraithach z serii Ace i Tentaxie. Także zaczynajmy! W dzisiejszym omówieniu skupimy się na szybszych opcjach i postaram się ją mówić w kolejności od najbardziej kontrolowanej do najszybszej. Zacznijmy od przedstawienia dzisiejszych uczestników. Wraith Storm dostępna jest w trzech wersjach kolorystycznych: czarnej, czarnej z grafiką oraz szarej z grafiką. Jest ona również dostępna w dwóch rozmiarach: 480 na 430 mm oraz w kwadracie 500 na 500 mm. Jej cena to 199 zł za mniejszą wersję i 229 zł za większą. Następną od Wraith podkładką jest Wraith Serenity. Możecie ją dostać w tym pięknym kolorze latte oraz stłumionym różowym. Tak jak Storm, oferowana jest ona w tych samych rozmiarach i cenach, czyli 199 zł za 480 na 430 mm i 229 zł za kwadrat 500 na 500. Jako ostatnią podkładkę mamy Tentaxa Jinsoku w tej fioletowej odcieni. Jest ona dostępna w dwóch rozmiarach i tylko jednym kolorze. Jej rozmiary to 490 na 420 mm, kosztujące 239 zł lub 500 na 500 za 259 zł. Pamiętajcie, wszystkie wymienione podkładki znajdziecie w naszym sklepie internetowym acegear.pl, do którego serdecznie zapraszam. Zacznijmy od najbardziej kontrolowanego gagatka, czyli Wraith Storm. Przychodzi ona zapakowana na płasko w czarnej kopercie, na której przodzie widnieje nazwa serii, z jakiej pochodzi, a na tyle informacja o jej dokładnych specyfikacjach. Otwierając ją, możemy zobaczyć pięknie zdobione wnętrze oraz samą podkładkę w plastikowej osłonie. Zaraz po wyciągnięciu z pudełka leży ona od razu na płasko, tak jak to jest w przypadku wszystkich podkładek pakowanych w taki sposób. Za odpowiednie przywarcie Wraith Storma do biurka odpowiada baza wykonana z Slimflexu, czyli poronu. Tekstura na jej spodzie zbliżona jest do artizanowej implementacji i dzięki niej nie miałem problemu z poruszaniem się podkładki po biurku podczas gry. Grubość bazy to 3,5 mm, a jej miękkość opisana jest na medium i ja również bym ją tak określił. Nie pozwala ona na mocniejsze zanurzenie palców lub myszki w powierzchnię podkładki w celu uzyskania większej kontroli, ale dzięki temu ścisk na niej jest równomierny. Obszycie krawędzi zostało wykonane znakomicie. Znajduje się ono na równi z powierzchnią, jest ciasne i cienkie.
Przejdźmy do najważniejszego elementu podkładki, czyli jej powierzchni. Posiada ona wyraźną teksturę, która w znacznym stopniu przypomina podkładki takie jak Artisan High-End czy Aqua Control. Szybkość ślizgu, jaki oferuje, określiłbym na coś pomiędzy mid a speedem, kierując się bardziej w stronę speeda. Jej wyczuwalna, drobna tekstura natomiast przyjemnie balansuje jej szybszą naturę, dodając kontroli i stopping poweru, szczególnie osobom, które ślizgają palcami po powierzchni. Tarcie statyczne jest niskie i pozwala na bezproblemowe wykonywanie mikrokorekt bez walki z podkładką. Tarcie kinetyczne jest równie niskie, przez co na Stormie nie doznamy takiej stabilizacji ruchów, jak to było w przypadku omawianych wcześniej na kanale control padów. Niektóre szybsze ruchy mogą wydawać się chwiejne, natomiast w zamian za to niskie tarcie kinetyczne pozwala na szybsze i łatwiejsze trackowanie celów, szczególnie tych szybko zmieniających swój kierunek poruszania się. Jeśli chodzi o fliki i ich celność na tej podkładce, to jest naprawdę dobrze. Jej wyższy stopping power jest świetny, szczególnie dla graczy CS-a czy Valoranta. Skutecznie on eliminuje inercję myszki i zapewnia płynne i stabilne lądowanie. Można go również zwiększyć poprzez wcześniej wspomniane ślizganie palcami po teksturze podkładki. Wraith Storm, tak samo jak podobne mu podkładki, określiłbym mianem hybrydowych, czyli nadające się do wszystkiego, zarówno CS-a, Valoranta, jak i do Fortnite czy Overwatcha. Znajdziemy tu zarówno świetny stopping power, jak i szybszy ślizg. Będzie ona świetnym wyborem, jeśli zależy Wam na bardziej dynamicznych niż na super stabilnych ruchach. Kolejną nową podkładką oferowaną przez Wraith jest Serenity. Tak samo jak Storm, przychodzi ona zapakowana na płasko w schludnej czarnej kopercie i od razu po wyjęciu z pudełka nie ma problemów z nierówną powierzchnią. Jeśli chodzi o elementy wykonania, to przyszycie jest praktycznie takie samo jak w przypadku wcześniej opisanego Storma, a baza Serenity, choć jest podobna do tej ze Storma, to jest miększa, a producent opisuje ją jako medium soft. Gdybym miał ją porównać z artizanowskim standardem, to jest ona dosyć zbliżona do kategorii soft. Pod względem powierzchni Serenity jest szybka, a jej tekstura delikatna i mało wyczuwalna. Nie przypomina ona w znacznym stopniu żadnej z poprzednio testowanych przeze mnie podkładek. Tarcie statyczne na jej powierzchni jest średnie, ale nie przeszkadza ono podczas wykonywania mikrokorekt. Pozwala ono za to na łatwe utrzymanie myszki w jednym miejscu, bez mikrodrgań. Tarcie kinetyczne jest niskie, dzięki czemu tak samo jak w przypadku Storma, łatwo na niej wykonywać tracking, szczególnie w bardziej dynamicznych tytułach jak Apex czy Rivalsy. Gdy przy śledzeniu będzie potrzebna większa precyzja, dzięki jej większej bazie można lekko zwiększyć ilość tarcia kinetycznego poprzez wciśnięcie myszki w jej powierzchnię. Stopping power natomiast nie jest jej najmocniejszym aspektem. Niekiedy fliki mogą wydawać się chwiejne, a brak wyczuwania tekstury nie pozwala na wykorzystanie palców do zwiększenia ich stabilności. Wraith Serenity skierowana jest w stronę gier bardziej dynamicznych, w których krytyczna precyzja nie jest zawsze potrzebna, A tracking jest kluczowy. Tytuły takie jak Marvel Rivals, Overwatch, Apex Legends czy Fortnite to jej specjalność. Ostatnią i zarazem najszybszą podkładką w tym zestawieniu jest ta oto Tenta-x Jinsoku. Znajduje się ona w oznaczonej przez producenta czarnej kopercie z plastikową koszulką chroniącą jej powierzchnię. Jej baza Apex Grip została wykonana z materiału poronopodobnego, a jej grubość mierzy 3,5 mm. Choć opisana jest ona jako soft, to określiłbym ją bardziej jako medium soft, ponieważ daje ona możliwość na delikatne zanurzenie palców w powierzchnię podkładki, ale samej myszki nie da się już wcisnąć. Dzięki tej teksturze na spodzie bazy nie miałem problemów z poruszaniem się podkładki po biurku, nawet podczas najintensywniejszych rozgrywek. Obszycie w Tenta-x Jinsoku jest minimalnie poniżej powierzchni, schludnie wykończone i malutkie. Dodatkowo jest ono całkowicie niewyczuwalne podczas wykonywania ruchów przy krawędzi podkładki. A jak prezentuje się jej powierzchnia? Jinsoku to speedpad po całości. Jej powierzchnia, choć wykonana jest z materiału, to dzięki jej ciasnemu splotowi wydaje się ona twarda. Nie posiada żadnej wyczuwalnej tekstury i jest najgładszą podkładką w tym zestawieniu. Tarcie statyczne i kinetyczne na jej powierzchni jest super niskie, a myszka lata jak krążek hokejowy po lodowisku, co oznacza, że świetnie nadaje się do wykonywania szybkich, reaktywnych ruchów i trakowania. Niestety, przy super precyzyjnych ruchach nie dostajemy dodatkowej stabilizacji, więc różnego rodzaju fliki i mikrokorekty nie będą aż tak dokładne. Stopping power na niej nie jest niczym specjalnym. Jest on bardzo niski, więc osoby korzystające z myszek ważących 60 plus gram będą odczuwały zwiększoną chwiejność podczas zakończenia ruchów. Specjalnością Tenta-x Jinsoku są gry oparte na trackowaniu, jak Apex Legends, Rivalsy czy Overwatch. Ale również może ona spodobać się osobom, które po prostu lubią szybkie podkładki jako materiałowa alternatywa dla szklanych opcji. Wszystkim podkładkom z dzisiejszego materiału dałem ponad tydzień czasu i jak zwykle testowałem je w CS-ie, Apexie, Kowaku oraz codziennym użytkowaniu. Na pierwszy ogień poszła Wraith Serenity. W jej przypadku, oprócz jej pięknego koloru, bardzo spodobał mi się zbalansowane tarcie statyczne w połączeniu z miększą bazą. W CS-ie była bardzo przydatna i delikatna stabilizacja ruchów, a zarazem swoboda, jaką oferowała, gdy musiałem śledzić głowy przeciwników. W Apexie na niej z łatwością trakowałem przeciwników, a w Kowaku udało mi się nawet wbić kilka rekordów osobistych. Tekstura jej powierzchni pod ręką była niesamowicie przyjemna i szczerze mogę powiedzieć, że Wraith Serenity to jeden z najlepszych speedpadów, z jakich przyszło mi korzystać. Jak już mowa o teksturze, to przejdźmy do Wraith Storm. W nim zabójczo przypomina mi ona Aqua Controla i w żadnym stopniu nie jest to obelga w jej stronę. Dzięki jej szybszej powierzchni i wyczuwalnej teksturze łączy ona dwa światy, czyli zwiększoną swobodę w ruchach oraz stabilność przy flikach.
Natomiast w moim przypadku zauważyłem, że chociaż fliki były celne, to podczas ogólnego wykonywania ruchów w CS-ie brakowało mi stabilności i trudniej przychodziło mi trzymanie celownika na odpowiedniej wysokości. Wydaje mi się, że ten problem mogłaby rozwiązać zmiana czułości na niższą, ale nie jest to rzecz, którą chciałem zmieniać. Całokształtowo Wraith Storm przypadła mi do gustu. Choć nie byłby to mój pierwszy wybór, to uważam ją za świetną, lepszą opcję dla fanów Aqua Controla. Jako ostatnią mamy Tenta-x Jinsoku, czyli drugą podkładkę od tego producenta, którą miałem okazję testować. Jej obszycie oraz baza są na wysokim poziomie, a gra na niej w Apexa była czystą przyjemnością. Czułem się na niej niesamowicie swobodny i wszystkie ruchy myszką przychodziły do mnie naturalnie. Natomiast gdy grałem na niej w CS-a, mimo że miałem kilka fajnych akcji, to bardzo brakowało mi stabilności, jaką zapewniają wolniejsze powierzchnie. Tenta-x Jinsoku oceniam jako świetną podkładkę, która spodoba się fanom prędkości, którzy nie oczekują wsparcia od podkładki. Podsumowując, speedpadów na rynku jest wiele, a ich właściwy dobór jest trudny. Nowe podkładki z serii Ace od Wraith posiadają świetne bazy z poronu oraz znakomite obszycie. Wraith Serenity będzie lepszym wyborem do gier opierających się na trackowaniu, a Storm jako hybrydowa opcja dla entuzjastów podkładek z wyczuwalną teksturą. Tenta-x Jinsoku za to to najlepsza opcja dla graczy szukających najszybszego ślizgu na podkładce, która nie jest szklana. Wszystkie z nich dostępne są w dwóch rozmiarach, więc zarówno fani kwadratów, jak i standardowych rozmiarów będą zadowoleni. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Pamiętajcie, że jeśli zainteresowały Was omawiane w nim podkładki, to znajdziecie je w naszym sklepie acegear.pl lub klikając w linki umieszczone w opisie tego filmu. I jak zwykle osobom, które dotrwały do końca, przypominam o kodzie rabatowym ACEGEAR05 na minus 5% od wartości produktów w koszyku. To był Zwykły i narka.